Arkham Radio i Poczytane zapraszają na słuchowisko De Profundis Głód.
List drugi. trzynastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, Key West, Monroe, Floryda. Patrick, serdeczny druhu, odpisuję na twój list od razu po jego otrzymaniu. Jak widzisz po moim aktualnym adresie, dzieli nas teraz już nieco większa odległość. Twoje zaskoczenie nadal mnie bawi tak samo jak tamtego dnia, kiedy usłyszałem twój piskliwy, zdumiony głos w słuchawce telefonu. Cieszę się bardzo, że to miejsce tak ci przypadło do gustu i że już się w nim zadomowiłeś. Myślę, że obaj nie będziemy żałować tej transakcji. Tutaj, gdzie się teraz przeniosłem, mam dużo mniejsze i bardziej pasujące dla samotnego pisarza-wędkarza domostwo. Wysepka jest naprawdę przepiękna, mimo że mniej spokojna od miejsca, w którym ty teraz jesteś. Chyba potrzebowałem więcej kontaktu z cywilizacją i ludźmi, by się znowu bardziej uczłowieczyć. Dom jest wspaniały, to prawda. Potrafi wywrzeć spore wrażenie. Jestem szczęśliwy, czytając twoje słowa radości, a wręcz podniecenia wywołanego tym miejscem. Otaczające go lasy sprawiają, że czuję się ogromną jedność z naturą, izolację od większości problemów wielkiego świata i spokój duszy. Wiele problemów staje się pozostawać gdzieś tam po drugiej stronie tej leśnej ściany. Taka bliskość z tym naturalnym, prawie że dzikim miejscem jest jednocześnie fascynująca, ale i niepokojąca, dlatego ja po pewnym czasie mieszkania w tamtym miejscu zdecydowałem się je jednak opuścić. Myślę jednak, że ty jako człowiek zawsze bardziej racjonalny niż ja będziesz potrafił powstrzymać niektóre pierwotne instynkty, które nadal w nas ludziach drzemią gdzieś głęboko. Jeśli chodzi o elektryczność w tym miejscu, cóż, przez pewien czas działała tam całkiem sprawnie. Jakieś pół roku temu zaczęły się z nią dziać dziwne rzeczy, następowały częste przesilenia, jakby urządzenia w domu pobierały dużo więcej energii niż jest w stanie przepuścić instalacja na słupie, co doprowadzało do uszkodzenia przewodów. A szkło? Lubiłem mieć mimo wszystko oświetlenie przy domu. To też zamawiałem lampę, aby ze szczytu słupa oświetlała otoczenie. Jednak i ta przez przeładowania linii elektrycznych często ulegała zniszczeniu. Po kilku wymianach zrezygnowałem z kolejnej, a szkła pod słupem to prawdopodobnie pozostałości po ostatniej lampie, która pod wpływem wyładowania wręcz wybuchła.
Słup musiał runąć faktycznie pod wpływem wichur, jednak kiedy wyjeżdżałem, to jeszcze stał. Jeżeli nie przeszkadza ci brak elektryczności, to tym bardziej się cieszę. Jak widzisz, dom jest w większej części drewniany, a skoro masz się do niego wprowadzić z rodziną, to może bezpieczniej będzie bez prądu? Mimo wszystko jakoś bardziej ufałbym lampom olejnym niż elektryce. Zwłaszcza przez te niedawne awarie, o których już wspominałem. Jeśli chodzi o stan domu, drogi przyjacielu, uprzedzałem cię o tym, że będzie potrzeba włożyć w niego nieco pracy. Ja niestety nie miałem takich zdolności i też dla siebie samego nie chciało mi się tego robić. Mam nadzieję, że nie masz mi tego za złe. Uważaj jednak proszę przy naprawianiu dachu. Dom nie jest zbyt młody. Nie chciałbym, żeby coś ci się stało na krótko po tym, jak się do niego wprowadziłeś. Mam wrażenie, że okoliczne ptaki i inne zwierzęta mogły zostać skutecznie wystraszone tymi awariami elektryczności, które nie tylko sprawiały problemy mi, ale też zawsze wiązały się z dużym hałasem. Wiesz jak jest, jeśli zwierzę będzie skutecznie przeganane z danego miejsca, to w końcu przestanie w nie wracać. A zauważyłem, że właśnie mniej więcej wtedy, kiedy zaczęły się awarie, zwierząt zaczęło się pojawiać coraz mniej. Nie zauważyłem jednak obecności drapieżników. Ani wilki, ani drapieżniki latające jakoś nigdy nie miały za specjalnie ochoty zbliżać się do domu. Dlatego często pojawiały się przy nim sarny i zające, które, jak już wspominałem powyżej, zaczęły znikać przy okazji problemów z elektrycznością. Dom ma rzeczywiście wiele pokoi. Myślę, że każdy z członków twojej rodziny znajdzie tam miejsce odpowiednie dla siebie. Jeśli chodzi o zamknięte pokoje, najprawdopodobniej znaczna część drzwi się po prostu powypaczała. Jak już pisałem powyżej, dom jest dość wiekowy. Polecam ci jednak poszukać kluczy. Najczęściej trzymałem klucze przy samym wejściu do piwnicy, więc prawdopodobnie będziesz musiał je nieco sprzątnąć, żeby się tam dostać. Mam nadzieję, że chociaż część z rzeczy, jakie tam zostały, przyda ci się do czegoś, a jeśli nie, to w pobliskiej wiosce jest skup. Bardzo miły mężczyzna Fred skupuje od ludzi rzeczy, których już nie używają i wyjeżdża z nimi na pchlitargo do większego miasta. Działa na zasadzie komisu, więc zarobisz dopiero wtedy, kiedy jemu uda się daną rzecz sprzedać. Każdemu, drogi przyjacielu, należy się chwila błogiego lenistwa i odpoczynku. Pamiętaj jednak, by się w tym nie zatracić, bo żona i córka liczą na ciebie. Nie roztrząsajmy, najdroższy Patryku, niesnanek z przeszłości. Może ta przerwa była nam potrzebna? Kiedy chciałem, by ktoś zajął się tym wspaniałym domem, to od razu pomyślałem o tobie. Wiedziałem, że nikt nie zadba o to miejsce tak dobrze jak ty. Mam nadzieję, że Monika poczuje się znacznie lepiej, kiedy już zamieszka tam razem z tobą. To miejsce potrafi działać cuda i mieć zbawienny wpływ na ludzi. Wierzę także, że po przeprowadzce i młoda Suzanne się tam zadomowi i pozna ciekawe osoby. Wioska jest pełna dzieci.
Kiedy już trochę odpoczniesz, polecam ci skontaktować się z dyrektorem niedużej szkółki znajdującej się w wiosce, przy której teraz mieszkasz. Jeśli wspomnisz dyrektorowi Wembseyowi, że mieszkasz w domu po mnie i się znamy, to na pewno znajdzie dla ciebie jakąś posadę. Nie wydaje mi się, byś zarobił tam ogromne kokosy, ale do przeżycia dla waszej rodziny na pewno wystarczy. Może kiedyś was tam odwiedzę, ale na ten moment nie jestem w stanie określić kiedy i czy w ogóle to nastąpi. Muszę tu nieco odpocząć, wrócić do człowieczeństwa. Możesz przesyłać wszystkie listy na ten adres, z którego właśnie do ciebie piszę. Ze względu na odległość czas odpowiedzi może być nieco wydłużony, ale z chęcią będę się odzywał na temat kolejnych wydarzeń z waszego życia. Jeśli zaś zmienię miejsce zamieszkania, to będę cię informował na bieżąco o kolejnym adresie mojego pobytu. Bardzo dziękuję ci za szkic tego miejsca. Przypomniał mi, od czego uciekłem. Nie każdy dar musi być jednak darem Boga, pamiętaj o tym proszę. Natomiast co do skrzynki, cóż, pan Marley, tamtejszy szanowny listonosz, jest już dość wiekowym człowiekiem. Ma swoje nawyki i humorki. O ile dla mnie był zawsze bardzo miły, to jednak do samego domu nie chciał się zbliżać. I to on poprosił mnie o ustawienie skrzynki na listy dokładnie w tym miejscu, gdzie się teraz znajduje. Nie widziałem powodów, żeby nie spełnić jego prośby. Zawsze byłem zdania, że trochę ruchu mi nie zaszkodzi. Jeśli chcesz przenieść skrzynkę, to może lepiej porozmawiaj z nim, zanim to uczynisz. Będę z ciekawością czekał na kolejny list od ciebie, drogi przyjacielu. Tu, gdzie teraz jestem, jest naprawdę przyjemnie, ale coś, co odmieni rutynę dnia codziennego, będzie bardzo przyjemnym akcentem. Pozdrów ode mnie drogą Monikę i kochaną Suzanne. Liczę, że jeszcze damy radę się zobaczyć. Z wyrazami głębokiego szacunku i nadziei na dalszy kontakt, Dale Klein. Postscriptum. Jeśli nie znajdziesz kluczy do pokoi bądź nie będą pasować, to porozmawiaj z Fredem z miasteczka, o którym już tu wcześniej wspominałem. To naprawdę dobry fachowiec, na pewno ci pomoże.